Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio i nie planowałem dzisiaj filmiku z Five Nights at Freddy's, ale to, co Scott zrobił, mnie po prostu do tego absolutnie zmusiło. Zatem jak wiecie, Scott jest twórcą tej gry, jego strona scottgames.com, co jakiś czas on rzuca tam poszlaki. Poszlaki odnośnie trzeciej części tej gry. Pierwszą poszlaką był napis offline, który symbolizował, że Scott obecnie ma przerwę od tworzenia gier. Jednak po zwiększeniu gamy oraz rozjaśnieniu ekranu pojawiała się trójka w rogu ekranu, co jest oczywistym znakiem, że pracuje on nad trzecią częścią tej gry, tylko że obecnie ma przerwę. Dodatkowo w kodzie źródłowym było napisane 30 lat później tylko jeden pozostał. 30 lat później, czyli prawdopodobnie rok 2023, jeżeli przyjmiemy, że pierwsza część gry odbywała się w 93. Oczywiście nie dodajemy tej daty do daty z części drugiej tej gry, ponieważ część pierwsza, jak już ustaliliśmy wcześniej, jest sequelem, co nie? Zatem to jest logiczne, żeby do niej dodać te 30 lat. Tylko jeden pozostał, co oznacza prawdopodobnie innego animatronika i to nas prowadzi do poszlaki numer 2, czyli do twarzy tego animatronika. Do twarzy tego animatronika, który jest złoty, który ma kły, który się nie kojarzy absolutnie z żadnym innym animatronikiem. Co prawda światło jest beznadziejne, przez to może on mieć również normalne zęby i to może tak jedynie przez odbijające światło tak wyglądać, ale obecnie nie przypomina on żadnego animatronika, którego znamy. Jest też również napis, że on wciąż tutaj jest, że on wciąż na nas czeka. I teraz Scott dzisiaj rano wypuścił trzecią, najważniejszą poszlakę, czyli jest to pudełko, w którym wyraźnie widać puste kostiumy, a nawet bym powiedział, że same głowy i części ciał animatroników. Ja tam ujrzałem głowę Freddy'ego, dwie części endoskeletonu prawdopodobnie należącego od Mangla, głowę Toy Chiki, głowę Balloon Boya, co przeczy teorii, że on może być halucynacją, co chociażby twierdził Smike, którego bardzo dużo z was go zna, głowę Toy Bonnie, ramię starego Foxy'ego, ramię Toy Bonnie, gitarę prawdopodobnie również Toy Bonnie oraz, co zaskoczyło wszystkich, papierowego chłopczyka. Papierowy chłopczyk, który wszyscy sądzili, że jest jedynie easter eggiem, pojawia się w tym miejscu i nie wiemy, czy to jest znowu easter egg, czy on naprawdę będzie coś znaczył dla fabuły? Moim zdaniem to jest trochę dziwne, nie wiem, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, ale to jeszcze nie jest wszystko. Jeżeli dodatkowo podświetlimy obraz oraz zwiększymy gammę, w rogu obrazka jest ukryta ta sama postać, którą widzieliśmy poprzednio i mój Boże, jaki ten obrazek jest przerażający ogólnie. Jezu, Scott, ty cholerny geniuszu horroru, co nie, to jest straszne, to co teraz robiłeś. Oraz przy edycji tego materiału zauważyłem jeszcze jedną ciekawą, intrygującą rzecz, że w pudełku nie ma marionetki. Ale oprócz tego jest jeszcze coś. W kodzie źródłowym jest napisane wyraźnie I remain, czyli ja pozostałem, ja przetrwałem, oraz jest napisana nazwa obrazka.
What can we use? Co możemy użyć? Dodatkowo, całkiem podobna fraza była przy zapowiedzi Five Nights at Freddy's 2, co może oznaczać, że niedługo możemy dostać trailer dotyczący trzeciej gry. Panie i panowie, zaczyna się robić ciekawie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcielibyście niedługo dostać jeszcze przed moją teorią jakiś filmik z Five Nightsów, zostawcie pod tym łapkę w górę i piszcie w komentarzach, co sądzicie. O czym będzie trzecia część, co te poszlaki, które wam teraz przedstawiłem, o czym one mówią. Ja jestem okropnie ciekaw, szczególnie mnie ciekawi Paperboy oraz Balloon Boy. To są dwie rzeczy, które mnie najbardziej ciekawią, ponieważ o Balloon Boyu nie było w ogóle wzmianki w żadnej minigierce i tak dalej, zatem dziwne. Jest to dziwne, ale jestem ciekawy, czym nas jeszcze Scott zaskoczy i to byłoby na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.